Wiesz, że on cię bierze od tyłu? <laughs>
Ożeż kurna.
Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Left 4 Dead 2. Jest ze mną Virious.
Cześć.
I idziemy dzisiaj dalej siekać zombie. Mram, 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 mram.
Mielone zombie.
O, ja będę robiła mielone.
Zombie mielone.
Ja będę robiła mielone. Chodź.
Dobra.
We need to get going.
Musimy naprawdę ruszać, wiesz? Tak, i my będziemy już czytać. A ty co ściany podpierasz? Wow.
Bum.
Boom, headshot. O, się wypięła chyba zatwardzenie czy coś.
Jeszcze w ostatnim chyba.
Nie, nie ma nikogo. Coś dla ciebie.
Adrenaline shot here.
Hmm?
Adrenalina.
A dziękuję.
<laughs>
Jezus Maria, jaka klaustrofobia. Won, odsunąć się.
Ty zawsze na zwłoki narzekasz.
Dobra.
Tu coś leży, adrenalina też sobie wezmę.
Grabbing a shot.
Jest tu kto? Halo, jakie zatwardzenie?
Ja już mam tutaj pozbierane, co miałem do zebrania.
O, ja mam piguły z pisuaru.
Dobra, biorę piguły.
Śmiesznego. O, a pan co? Oj, rączkę straciłeś, jak mi przykro.
Jesus.
Okay, this is creepy.
This is creepy.
This is creepy.
Mogę otworzyć drzwi? Mogę.
Biegnę.
<laughs> Okej, dobra. Ja się nie interesuję.
Jakaś impra.
Tam na górze coś gania, ja preferuję tak, tu, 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 tu.
<laughs> Dobra.
Panowie, do środka zapraszamy.
Okay, anybody got any ideas?
No tam zombiaki już stoją.
I got an idea.
Ciekawe, czy można do nich...
You know them posters we just
Aha, tak.
Przecież tu jest szyba, panie.
seen? Get your picture taken with Jimmy Gibbs' car?
No, teraz już wiem.
Serio.
That means it's here. We just need to appropriate it, and we got ourselves an escape.
Już coś się drze. Tak, i my mamy teraz czytać wszystkie dialogi, wszystkie napisy, wszystko co na ścianach i wszystko.
Okay, so plan A is we go find this car.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Plan B is we wait here in this mall and die.
Ale nie peniamy, jest okej.
They don't fill up these tanks at car shows, so we don't have to find some gas.
Są kanisterki, wszystkie widzimy, gdzie są, chyba.
Soon as them doors open, you run your ass off and find some gas.
Chyba. Ale ma dziwny akcent.
Teraz mniej więcej mam na wysokości krocza tanka.
Boże, dlaczego to się o tego... Wiesz co?
Coacha, przepraszam.
Chodź tu, chodź tu.
Jest kanisterek.
Już dorwał się benzyny. Jak cię szlak jasny trafi, to potem mi nie płacz.
Dobra. Pierwszy wlany.
Żygacz, żygacz jest. Jest żygacz. Jest tan, jest tan!
Gdzie?
Tu.
Wow!
Obrąbałam mu co nie trzeba. Sorry, plecy ci chciałam obciąć. No. Dziękuję.
Dostał po dupie.
Dziękuję. Chodź tam, są karnistry.
Nie dobiegł.
<laughs> Niewiele z niego zostało, wiesz? Łapaj i chodź.
Dobra, bierzemy dwa. Dobra, ja rzucam tym. Lol, chciałem odrzucić.
Za coachem. Dobra, coach się tym zajmie. Bierzemy?
No bierz, bierz.
Czekaj, czekaj, za tobą są.
Czymś ty ich podpalił?
What? Chyba kanister wyjebało.
No nie gadaj, i co my teraz zrobimy?
Ale wiesz co, jakby na to nie spojrzeć, to w sumie to ma sens, wiesz. <laughs>
Ja ci już kiedyś tłumaczyłam, że się nie szuka realizmu w grach.
No. No sam powinienem najlepiej wiedzieć o tym.
Fakt.
Dobra. Jest tam, ale wiesz co, zespawnował się, widzisz?
No to bierę go i lecę. Zbliża się atak. Pilnuj mnie.
Dobra, bierz, dobra. Biegnę za tobą.
Prawa, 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 wysyp, prawy wysyp. Ała, ale we mnie nie strzelać.
Dobra.
Okej.
Dobra, nalewaj, ja tu stoję jak coś.
Ja przepraszam, że nie zdążyłam przyciszyć gry, ale wirus tutaj mi sieka zombie i ja nie nadążam. Dobra, na górę zapraszamy.
Dobra, to staram się czyścić, dobra.
Chodź na górę, chodź na górę.
Dobra, idę, idę, idę.
Wszyscy z ekipą na górę, na górę, na górę.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Nie.
Mi nie dasz?
Oj, po nagraniu.
<laughs>
<laughs> Chodź, tutaj jest. I tam na górze jeszcze wyżej jest.
Dobra. To te najwyższe bierzemy, czy najpierw...
Tu. Co się dzieje?
Dobra.
Tan! Tan, tan, tan!
What?
Somebody shot me!
Wow.
Przepraszam.
Spadł. Drugi?
Tak, wziąłem drugi i go zrzucę już.
Ale nie, w sensie drugi tan!
Kurna, Elis mnie ocalił. Ej, ta ciota mnie ocaliła.
Nie wiem, kto cię ocalił, ktoś cię ocalił na pewno.
No, Elis, ta ciota.
No, Boże, no to...
Dobra, biegniemy do kolejnych, nie ma co ten.
Nie, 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 języrowaty.
Okej.
Aha, wy stąd wysyp zrobiliście.
Dobra.
Sorry.
Tutaj? Gdzie są te kolejne?
Tu! Biegnij za mną.
Dobra. Biegnę, biegnę.
Tu są prochy po prawej.
Podziwiam.
Tu są.
Dobra, dobra.
Bierz jednego i na dół.
Tu są też.
To bierz tamtego.
Dobra.
A tak się będzie zbliżał. Kolejny bierz. Rzucaj.
Dobra.
Jeszcze na górę.
Rzucam, wiesz co, rzucam na pałę. To się gdzieś pozbiera na dole.
No to rzucaj na...
Dobra.
<laughs> Nie, ale siekiera jest świetna.
Tak?
Tak.
Lepsza niż katana?
Ten sam poziom.
Dobra.
Gdzie są schody na górę?
No właśnie, kurczę. Nie wiem, czy tak tutaj nie biegliśmy, gdzieś nie były.
Nie wiem, dobra, chodź na razie na dół, napełnimy to, co tam leży.
Dobra, dobra, dobra.
Potem pomyślimy.
W sumie sporo mamy już na dole.
Żygacz, żygacz po lewej.
Widzę. Wow, ominąłem żyga.
Ja też.
Kurna.
Gdzie jest Splinter? Dobra.
Ja jestem tu na placu, przy samochodzie i ostrzeliwuję się od tych ciuli.
Dobra, dobra. No! Tylko biorę kanister, od razu lecą na mnie.
Idę do ciebie.
Dobra, ja już doszłam do ciebie.
Kurna! Czemu ta... Dobra, wziąłem.
Filling it up here.
Biegnę z kolejnym. Dobra, a teraz ja tutaj dotankuję. Jak to zaczekaj, ktoś inny jeszcze wlewa? Kto wlewa? Aha, ty.
Ja.
Got another can in the tank.
Who the hell do you think you're shooting?
No, nie pchaj się pod siekierę.
Dobra. Zapomniałem, że możesz być...
Mogę.
Ej, zabiłem go tym.
Zdejmijcie go ze mnie, zdejmijcie.
Czekaj, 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 kurna, wyszłaś za kolumnę.
On mnie ściągnie za kolumnę, gwałci mnie perfidnie.
Ja pierdzielę, jeszcze żygnął na mnie, nic nie widzę. No kurna, niech to zejdzie ze mnie.
Odejdź stamtąd. Nie wiem, poskacz może. Dobra, już widzę.
Dobra, zeszło ze mnie to. Wiesz co, ja sobie wezmę...
Tak tu ganiają.
Dobra, nic nie biorę.
Tan, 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 gdzieś jest tan?
Co za szmaciarz.
Weźcie mnie popilnuj, który.
Dobra, jestem. Kolejny tank? Nie, to nie był tank, to był ten żygacz.
To był żygacz. Odejdź.
Czekaj, biorę tego.
Popilnuj mnie, bo ja chcę się wyleczyć.
Wziąłem kanister.
Już.
Feeling right.
Dobra.
Tankuję.
Tankuj.
Ammo here.
Joker jest.
Wow.
To naprawdę ładna galaretka się robi.
Ginsz! Co za sukin kot.
Radzisz sobie?
Biegnę po tą.
I got this one.
Po kolejny kanister.
Come on. Still need 5 more.
Biegnę do ciebie.
Okej, pilnuję.
Zbliża się atak. Fuck! Żebym tylko zdążył wlać.
Zdążysz, zdążysz.
Dobra, wlewam, wlewam.
Lej, lej, lej.
Poszło.
Tak, a ja
Zauważyłem, że oni ze stałych miejsc wybiegają mniej więcej.
Ja postoję i popatrzę, jak lecą. Bo wy zdążycie ich... Przeważnie zdejmujecie ich przede mną.
Kurde, ten.
Żygacz.
Dobra, czekaj.
Ktoś by Elisę jakoś uleczył czy coś. Czekaj, ja mam piguły. Jak mu dać?
No używa, wybierasz pieguły.
Dobra, dałam mu. Już się uśpał.
Żygacz wchodzi gdzieś tutaj na górę.
Gdzie na górę? My chcemy na górę. Czekaj, ja w ogóle jeszcze... Tu są drugie schody, chodź na drugie schody.
Cześć, gdzie ty jesteś?
Tu.
Już jestem, dobra, biegnę. Dajesz.
Tędy. Znaczy nie wiem, czy tędy, ale drugie schody są.
Dobra, no to pewnie prowadzą gdzieś indziej.
A jakby windą się wywindował z powrotem?
Dobra, dawaj po schodach, bo tutaj na lewo jakieś widzę, chyba, nie wiem.
Tak, tak, to te, to te.
Tutaj. One się w tym samym miejscu zespawnowały, wiesz?
Boże, tylko że wyżej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Biorę jedną.
To... Dobra. Bierz i rzucaj.
Dropuję. Kurna, tank!
Gdzie?
Dobra, poszedł, poszedł. Ostrożnie ze strzelaniem. Kanister jest. Dobra, rzucam. Poszedł na dół.
Dobra. Chodź, idziemy po następne.
Ładnie przez nie wchodzisz, kurde. Tam na wprost są.
One z prawej są, o.
Czy, kurde, dobra, nic. Chyba tanka słyszę.
Dobra, chodź.
Dobra, ja też biorę. I już chyba będziemy mieli wszystkie.
Nie wiem.
Bo ja zrzucałem dwie.
Tak, tan.
Jak mi przypierniczył.
Okay, I cannot believe.
Wow, mi też oddał nieźle.
Czekaj, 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 reloaduję. No reloaduj to szybciej, kurde. Dobra.
Nie żyje, super.
Użyję apteczki na Madziku. Czekaj, czekaj, stój tu.
Dzięki!
Kurwa, żygnął.
Just wash this.
Za nami.
Damn, man, quit shooting me.
Gdzie tu kurna jest coś? Czekaj, muszę poczekać, aż zejdzie ze mnie. Gdzie ty jesteś? Chodź, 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 chodź.
Tu.
Proszę.
Dziękuję. Ale jesteś pewny, że na mnie użyłeś?
Ja pierdzielę. Czemu jesteś?
No właśnie.
Czekaj, mam jeszcze...
Dobra, mnie zaraz ktoś podniesie z was.
LOL, spadłem gdzieś na dół.
Widzę, widzę, że spadłeś.
O, fuck. Kanistry się zapaliły.
Super. Mocno? Nie, dwa są, dwa są.
Co? Ja tu jeden mam.
Gdzie po schodach, suko?
Dobra, biorę jeden. Zgasło tu. Tankuję.
Tankuj.
In the tank.
Osłaniaj. Tan!
O, fucking shit!
Oczywiście reloading.
Ja nie mogę, kurna!
Watch out!
Oblazło mi to konkretnie.
Reloading!
Żygacz!
Muszę na sobie użyć...
To używaj, nie gadaj!
Czekaj, gdzieś tu były apteczki. Jest, są apteczki. Używam na sobie.
To używaj, używaj. Tam na górze jest jeszcze karnister. Brakuje nam ilu? Dwóch. To one tam zostały.
Tak.
Chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra.
Chodź, ekipa też.
Jestem za tobą. Dobra. No zaraz przybiegną pewnie. Ale wiesz co ci powiem? Fajnie się spaliły te wszystkie zombiaki w fali, co były na dole. Jak się zajarały te kanistry.
Też się cieszę.
Dobra, jestem.
Tu jest jeden.
Dobra, bierz i spieprzamy stąd.
Mam. Dobra, rzuciłam na dół. Ale weźcie mnie podnieście. <laughs> Dobra, dzięki.
Coach cię chyba wziął.
Tak.
Dobra, jest tu drugi. Jesteś?
Thanks, I owe you one.
Jest Dan.
Dobra, idę, idę, idę. Coś mnie...
Ja.
Mam.
Reloading!
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, zrzucam.
Rzucaj. Dobra, też spadamy na dół.
Teraz spadamy na dół. <laughs> Jaka synchronizacja w ogóle.
Ktoś głupi przyjdzie. Jockey gdzieś jest.
Da się tu zeskakiwać w ogóle, chodź.
Już se zeszłam sama, wiesz?
One more for the gas tank.
Wlałem. Dobra, 12. Wlewaj ostatni.
Pilnuj. Jest.
Jezus Maria, myślałem, że kolejny atak.
Jedziemy.
Pięć.
Jezu, patrz, ile ich tu jest do siekania.
Ocalali, uciekli.
Tyn, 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 tyn. A, dobra, obejrzyjmy sobie statystyki.
Łączny czas kampanii 15 minut. Popatrz, jak pięknie nam poszło. Poziom trudności łatwy. <laughs>
No, dzisiaj mega szybko nam poszło, chyba przez ten łatwy poziom. Nie, bo też, wiesz, mi ktoś stwierdził, żebyśmy sobie właśnie wzięli ten łatwiejszy poziom.
Tak.
Myśmy powinni też, ale my powinniśmy wcześniej sobie posiedzieć, pograć, dopiero nagrywać, nie?
Bo się posramy.
Ale dla mnie to wtedy fanu by nie było.
No w sumie tak samo było z Dead Space'em przecież.
Tak, na żywioł poszliśmy, było fajnie.
Virious, nagrałbyś coś? No to instaluję Dead Space'a. A co to? A, nieważne.
<laughs> Nagramy.
<laughs> Okej.
Patrz, 63 tych zabiłam. Ty 90.
Zabitych zwykłych zarażonych. Ale
Najmniej przypadków ognia przyjacielskiego.
ty wymiotłaś tutaj, były statystyki chyba w walce wręcz.
Chyba też.
Ty tam chyba prowadziłaś, bo właśnie biegałaś z tą.
<laughs>
Podczas kręcenia tego filmu ucierpiało 478 zombie.
Brawo.
Jest mi, nie wiem, przykro. <laughs>
Ja się mega cieszę. To co teraz?
Wiesz co?
Aha, koniec kampanii, dobra. Czy tej kampanii, poziomu hotel. No w sumie 15 minut, no ale to tak jakby zakończenie jednego rozdziału, więc wypadałoby zakończyć.
Dokładnie, w sumie, no.
No, teraz, że już nam troszkę lepiej idzie, już nas nauczyliście grać, za co bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy.
Dokładnie, dokładnie.
Dziękujemy twojemu Mateuszowi, co pisał ci w komentarzach, co powinniśmy robić. Dziękujemy moim dwóm widzom, którzy piszą mi takie litanie na temat Left 4 Deada, że muszę sobie dwie kawy parzyć, żeby to wszystko przeczytać.
Tak, tak, tak.
W sensie nie to, że jest nudne, tylko żeby z czymś się zająć, no coś pić po prostu. Naprawdę długie poradniki mi piszą, więc nauczyliście nas...
Ale fajne są porady, naprawdę.
Tak, nauczyliście nas grać, więc liczymy, że drugi rozdział uda nam się przejść już w dwóch odcinkach i tak po pół godziny. Nie wiemy, co prawda, co tam będzie, ale takie mamy nadzieję.
No. Postaramy się docisnąć, zwłaszcza z waszymi radami, jak w ogóle wabić zombiaki, bo nie wiedziałem, że można. Okazuje się, że można.
No, rzucasz im to zielone gówno.
Tak, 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 no ale no wiesz, no wcześniej na pałę wszystko robiłem, więc nie zwracałem uwagi, co się dzieje, nie? Rzucam i spieprzam, nie?
Tak.
<laughs>
Tak to było.
No, więc będzie lepiej. W sumie tyle.
Na pewno. Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się.
Tak, trzymamy się i...
Przepraszam, przepraszam, wpadłem ci w słowo.
Jak zawsze. <laughs> Nie, bo teraz też będziemy częściej troszkę odcinki wypuszczać, bowiem musimy się zmieścić do bodajże 8 albo 10 kwietnia, bowiem wychodzi wtedy Dying Lights, który również będziemy nagrywać.
Dokładnie. Tak, żebym ja wam wyszedł bokiem.
Ewentualnie, tak, albo ewentualnie będą dwie serie z Virous'em, ale wy go przecież kochacie.
Polemizowałbym właśnie, oni mnie nie kochają. <laughs> Kochają ciebie. Mnie znoszą, bo muszą.
Okej, trzymajcie się, cześć.
Pa, pa.